Już lato odeszło i kwiaty przekwitły, a jeszcze coś w słońcu się mieni. To w polu i w lesie czerwienią się spuście, korale, korale jesieni. Idzie lasem pani jesień, jarzębinę w koszu niesie, daj korali nam troszeczkę, nawleczemy na niteczkę. Idzie lasem pani jesień, jarzębinę w koszu niesie, daj korali nam troszeczkę, nawleczemy na niteczkę. I włożymy korale, korale czerwone i biegać będziemy po lesie. Będziemy śpiewali piosenkę jesienną, niech echo daleko ją niesie. Idzie lasem pani jesień, jarzębinę w koszu niesie, daj korali nam troszeczkę, nawleczemy na niteczkę. Idzie lasem pani jesień, jarzębinę w koszu niesie, daj korali nam troszeczkę, nawleczemy na niteczkę. Idzie łąką, idzie polem, pod złocistym parasolem. Gdy go zamknie, słońce świeci, gdy go otworzy, pada deszcz. Kto to taki, czy już wiecie? Tak, to właśnie jesień jest! Chodzi sobie jesień po lesie, ogrodzie, rozczesuje włosy, przegląda się w wodzie, rozsypuje w koło liście kolorowe, na głowę zakłada kapelusik nowy, ustrojony w jabłko oraz liść klonowy. Wiatr tańczy dookoła, barwne liście niesie, owiat przyprowadził do nas panią jesień.
Wieje, wieje wiatr, listek z drzewa spadł. Leciał jeden żółty mały i czerwony poszarpany. Trzeci w kolorze pomarańczy na wietrze sobie tańczy. Czwarty wielki i zielony spadł z drzewa korony.
Lecą liście z drzewa, bo to jesień już. Za jesienią zima, krok za krokiem tuż. Hej, zbierajmy liście, liście malowane, złotem i czerwienią pięknie przetykane.
W tym jesiennym wiatrze tańczą sobie liście, tańczą sobie, tańczą czerwone złociste. Z tym jesiennym wiatrem odtańczą daleko i nie skończą tańczyć, aż za siódmą rzeką.
A za siódmą rzeką, a za siódmą górą, aż się śnieg przykryje grubą białą chmurą.
Szum, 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 słychać liści szum, kap, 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 kropi deszczyk z chmur, tup, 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 słychać tupot stóp, malutkie jeże biegną tu. Pani jesień już tu jest, złotem się mieni każdy gest, wesoło szumi w polu wiatr, jesień koloruje cały świat. Bam, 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 lecą żołędzie, kap, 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 kałuże wszędzie, fru, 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 skrzydła idą w ruch, dzikie gęsi odlatują znów. Pani jesień już tu jest, złotem się mieni każdy gest, wesoło szumi w polu wiatr, jesień koloruje cały świat. Wiewiórki robią zapasy orzechów na trudne czasy. Do snu szykują się misie, ciekawe co im przyśni się. Pani jesień już tu jest, złotem się Każdy gest, wesoło szumi w polu wiatr, jesień koloruje cały świat.
Jesienią, jesienią sady się rumienią, czerwone jabłuszka pomiędzy zielenią. Czerwone jabłuszka, złociste gruszeczki, świecą się jak gwiazdy pomiędzy listeczki.
Pójdę,
Pójdę, pokłonię się, my możemy jabłuszko ciapać ulony.
Pójdę ja do gruszy, nastawię fartuszka, może z niego spadnie jakaś śliczna gruszka.
Zagrał w liściach
Drzew, to jesieni cichy śpiew. Słońce już nie grzeje tak, leśna ścieżka kryje ślad. Deszczyk pada kap, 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 po kałuży klap, klap, klap. Jesień to magiczna pora, nie wychodź bez parasola. Na gałązkach hula wiatr, o, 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 porwa listki tu i tam, o, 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 o. Każdy listek duży, mały, leci, leci w górę cały. Deszczyk pada kap, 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 po kałuży klap, klap, klap. Jesień to magiczna pora, nie wychodź bez parasola. Wybierz się z nami, ciesz się grzybami, malinami i lasami. Jesień chce być z nami. Deszczyk pada, kap, kap, po kałuży klap, klap, klap. Jesień to magiczna pora, nie wychodź bez parasola.
Brawo!
Pięknie, jesteście najlepsi.